Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj bym Wam chciała przedstawić drugie znaczenie i zastosowanie słowa doch. Ja tak będę zerkać na Wiktora, czy się ładnie bawi. Moi drodzy, drugie znaczenie słowa doch to jest takie nasze polskie przecież. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że jak w języku polskim mówimy słowo przecież, to my tu wzmacniamy naszą wypowiedź, nasz przekaz, na przykład. Ja przecież Ci już mówiłam, to przecież powinno być dla Ciebie jasne. Przecież powinieneś wrócić wcześniej, nie? Tutaj, kiedy mówimy to słowo przecież, wzmacniamy tak naszą wypowiedź. I tak samo jest w języku niemieckim. Na przykład, ich habe doch dir ja gesagt. Ja przecież Ci mówiłam. Albo er hatte doch recht. Er hatte doch recht. On przecież miał rację. Możemy powiedzieć er hatte recht, on miał rację, ale też możemy tutaj powiedzieć z tym doch, czyli to będzie takie podkreślenie, że ja przecież i on przecież miał rację, czy ja przecież ci mówiłam. To tak jak w języku polskim, naprawdę. Co tu jeszcze przygotowałam? Na przykład das ist doch klar. Das ist doch klar, tak? Czyli to przecież jest jasne. Możemy powiedzieć das ist klar, to jest jasne, ale kiedy dodamy doch, to jest takie mocniejsze, das ist doch klar. Albo das geht doch nicht. Bardzo popularny zwrot. Das geht doch nicht. Czyli, jakby to przetłumaczyć, das geht doch nicht. Że to przecież nie wchodzi w rachubę, to no nie, to jest, tak nie może być, das geht doch nicht. Albo du weißt doch, du weißt doch. Czyli takie nasze przecież wiesz. Ty wiesz przecież, przecież wiesz. Du weißt doch. Albo też taki popularny zwrot das gibt doch gar nicht. Das gibt doch gar nicht. Czyli to przecież niemożliwe. Das gibt doch gar nicht. Myślę, że to jest jasne. Wiktor już tu do mnie idzie. Także kochani, doch może też znaczyć takie nasze przecież i tym słowem wzmacniamy naszą wypowiedź, moc naszej wypowiedzi. Dziękuję i do zobaczenia.